Proszę Państwa, więc to przypomnienie części teoretycznej. Zaczniemy od rysowania takiego prostego układu zasilającego T N C, T N C S i odbiornika. Pokażę Państwu na tym rysunku, jakie pomiary należy wykonywać przy instalacjach czy urządzeniach elektrycznych. Proszę Państwa, najpierw rysujemy transformator zasilający. I tu jest ta strona piętnaście kilowoltów. Tu mamy tą stronę czterysta na dwieście trzydzieści woltów. Punkt zerowy transformatora i rysujemy układ T N. Punkt zerowy takiego transformatora jest uziemiony. Tu jest uziemienie transformatora. To mówimy, że jest punkt zerowy transformatora. Rysujemy teraz linię zasilającą L jeden. Kołysze się trochę niedobrze. L dwa i L trzy. Czyli linia zasilająca składająca się z trzech przewodów fazowych L jeden, L dwa, L trzy oraz wspólnego przewodu ochronno-neutralnego P N. Tą linię zasilającą doprowadzamy do naszej rozdzielnicy, powiedzmy, że tutaj jakiś wyłącznik główny i my przedstawimy Państwu tylko jedną fazę. Powiedzmy wyłącznik główny, tu mamy szynę P E, P N na razie i następuje rozdział przewodu P N na przewód neutralny N oraz przewód ochronny żółto-zielony. Ja będę rysował dla ułatwienia tylko jednym kolorem, że P E. Państwo wiedzą, że ten przewód ma kolor żółto-zielony i punkt zerowy tego rozdziału należy uziemić, to jest tak zwane uziemienie robocze. Wartość tego uziemienia ma być mniejsza lub równa trzydzieści ohm. Tu mamy przewód fazowy. Jeszcze tutaj należałoby wrysować jakby zabezpieczenie. Powiedzmy, że tu mamy bezpiecznik czy wyłącznik nadprądowy B dwadzieścia amper dla ułatwienia. Rysujemy zasilanie powiedzmy jakiegoś gniazdka W obwodzie zasilającym mamy fazę, tu mamy zacisk ochronny i przewód i zacisk neutralny. Do zacisku neutralnego dochodzi przewód neutralny, natomiast przewód ochronny rysujemy do zacisku ochronnego. Czyli, proszę Państwa, tu mamy układ klasyczny T N C, a tu przechodzimy na układ już T N S, ten separate, gdzie następuje rozdział przewodu P N na przewód neutralny i przewód ochronny. Mamy wyłącznik główny, zabezpieczenie. Proszę Państwa, w tych obwodach jeszcze dzisiaj stosujemy, narysujemy tutaj, może za wyłącznikiem, bo tutaj mamy mało miejsca już, wyłącznik R C D, tak to zapiszę, R C D, różnicowo-prądowy, który chroni człowieka przed porażeniem prądem. Czyli tutaj wpływa prąd, a tym zaciskiem prąd będzie wypływał. Dobrze, czyli mamy, proszę Państwa, jakby taki najprostszy obwód, jednofazowy, zasilający nasze gniazdko napięciem dwieście trzydzieści woltów, tym napięciem fazowym. I teraz, proszę Państwa, jakie my wykonujemy pomiary? Tu przykładamy miernik, mierzymy stan izolacji między tą częścią pod napięciem, a naszą tutaj w tym wypadku obudową, czy częścią, która jest uziemiona, nasz, naszą tą częścią jest zacisk ochronny. I proszę Państwa, przypominam, później to jeszcze powtórzymy i pokażemy na pomiarach. Napięcie pomiarowe, jak to jest instalacja czterysta dwieście trzydzieści woltów, musi wynosić pięćset woltów. Jest to napięcie stałe D C. Czas pomiaru trwa <laughs> jedną minutę i wynik, jaki musimy minimalnie osiągnąć, to jest jeden mega ohm, żeby uznać, że izolacja w obwodzie elektrycznym jest wystarczająca i wtedy można <clears throat> załączyć to urządzenie pod napięcie.